Oto nasze drugie podejście do horroru, którego nazwy nie będę wymawiał, ponieważ jestem za głupi i nie jestem w stanie jej wymówić. Generalnie film wyszedł śmiesznie, znowu darliśmy japę, jeszcze bardziej niż wcześniej. Mieliśmy także nowego członka, y, którym był ksiądz papież. Doszliśmy trochę dalej. A czy przeszliśmy grę? To zobaczycie już w filmie.
Ciemno tu trochę.
Dobra jazda!
Dobra, idziemy, idziemy. Nice. A, dobra, tam jest strzałka, to idziemy.
Nie wiem, za kim biegnę, ale...
Poczekajcie na mnie!
Za mną biegniesz.
Gdzieście poszli! A, widzę ich, dobra.
Hej.
Siema. Ła, stamina.
A!
Jezu, blur! Blur, uciekaj! Uciekaj! Mamy blura.
On się teleportował za mnie!
Dobra.
Widzę cię, Omega!
Dobra.
Nie, nie, nie spieprzaj! O, dobra, widzę cię.
Chodź, Litka.
Ej, to jest przy mnie.
My po... Dobra. Znaczy nie dobra, to źle, ale trudno. Jezu, Hagi Wagi! O kur... Uciekaj! Uciekaj! Litka!
Tylko teraz gdzie wy jesteście?
O, widzę strzałkę, dobra.
Giń!
Essa, strzałka. Widzę cię! O, jestem za tobą.
Milarzy. O, jest strzałka biegna.
Ja chodzę po lawie. Nie!
Zjadło mnie!
Zjadło cię?
Tak.
Ej, rozumiecie?
Myślę...
Jezu, mnie też!
Zobaczyłem Siren Heada dosłownie...
Mnie też zażarło!
Dosłownie wyszedł na mnie, nie? I się odwróciłem i nagle go zobaczyłem za sobą.
Kogoś latarka jest!
Ksiądz papież ma teraz najwięcej żyć?
Wszyscy mamy tyle samo.
Tak, ksiądz papież też zdechł?
Tak. I mam blura, oj. Oj, gdzie wy jesteście, gdzie wy jesteście, gdzie wy jesteście?
Litka, chodź, idziemy.
Tuż tu...
O, widzę cię, dobra. Nie, bo ja nie ogarniałam, w którą stronę strzałka pokazuje.
Ja nie widzę.
Litka, jesteśmy blisko. Dawaj, chodź, idziemy.
Nie zosta... A!
Igor, nie gadaj, że znowu zginąłeś.
Nie, Hagi Wagi! Ty znalazłem this way!
Dobra, to ty idź, idź. Idź. Mamy to, mamy this way też.
Spróbuję.
O, Igor, widzimy cię.
O! Ksiądz papież died!
Nie.
To gówno.
Już wiemy, kto ma najmniej żyć.
To gówno jest gównem. I ten
Strzałka.
Strzałka.
Hagi Wagi.
Jezu, to tam jest!
To tam jest!
Moja stamina mi umiera!
Ja umrę!
O kur...
Ja umarłam!
Litka! Nie! Dobra, Igor, idziemy
You are
Ty
tam jeszcze raz.
dead.
się tutaj zespełnisz, chodź do mnie.
Sneak! Sneak, sneak, sneak!
Okej, już.
To idzie!
Jest tu! Jest tu! Biegnij!
My w tym momencie chyba wszyscy zdechniemy na tym, na pierwszym.
Weź, bez kitu. Igor, musimy się rozdzielić. Jestem!
Tu.
Jestem!
No.
Mam! Mam, mam, mam!
Maciek, właśnie tam!
O.
Nie.
Szybko, złaź to.
Wszedłem!
Jest!
Mamy to!
Dobrze.
Udało się. Dobra, zapalamy i idziemy. Igor, nie biegnij, idź. Idź, bo potem będziesz miał ciemno, więc idziemy po prostu.
Dobra, słuchajcie. Uniwersal z Igorem, idźcie tam.
Tak, my idziemy, bo my mamy najwięcej żyć.
A ten, a my, a my ośmiornicę
Jesteście takimi frajer...
Ej, czekaj, bo upadłem.
bawimy.
Poczekaj, upadłem.
Mac...
Idę, idę. Upadłem.
Jesteście tacy głupi. Ja lecę na prawo, a ty lecisz dalej.
Dobra. I ty na prawo, ja do przodu.
Mhm.
Papież, nie!
Dobra.
Dobra. Musimy się przygotować.
Trzy, cztery, go!
Wyłącz latarkę. Go, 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 biegniemy.
A my czekamy na ośmiornicę. Kto to? A.
Zapalcie latarki.
Labu?
Zapalcie latarki.
La,
Spadamy, staba, spadamy, spadamy.
la, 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 la. A gdzie pani ośmiorniczka? Ośmiorniczka!
O, bo tu idzie!
Zawór.
<laughs>
Gdzie?
Ona ośmiorniczka!
O, widzę ją.
Ej.
Ośmiorniczka!
Igor, Igor, licz zawory. Licz zawory.
Ośmiorniczka! Pizdo.
Kurwa.
Ośmiorniczka, ośmiorniczka.
Ej, bo ja wam do was nie mogę się dostać! Bierzcie tą ośmior...
Nie odchodź też na to.
Bierzcie tą ośmiornicę tam. Trzymajcie ją.
No biorę ją.
Mamy, mamy, mamy.
Igor, wyłącz latarkę, jak będziesz do nich szedł.
Tylko boję się, że sama zginę.
Jasne.
Ja znalazłem drzwi. Ja nie chcę drzwi.
Wsadziła do drzwi więcej masy, macek niż mogła. Czekaj, ona znowu idzie.
Siema, Igor.
Maciek?
Zawór.
Tu.
Ej, bo mam tu zawór, którego nie ruszałeś.
Weź się trochę zbliż tu.
A, sorry.
Gdzie?
Ty tego nie ruszałeś, nie?
Nie chcę być pierwszą ofiarą.
Tak. Ty dobra, jest.
Nie lubię być pierwszą ofiarą.
Jeszcze jeden chyba tylko.
Jeszcze jeden.
Tak.
Mniej więcej pamiętam, jak dojść do drzwi teraz.
Pomocy! Ja się ruszyć nie mogę!
Maciek.
<laughs> Może dlatego, że wsadzałeś dupę w ścianę.
Zgubiłem cię. O, dobra.
Pomszczę mojego przyjaciela. Dziu, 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 dziu.
<laughs>
Nie idziemy, bo tam spawn.
Hmm.
Mm. Ona mnie pogłaskała! No tak, no taką
Powiedziała takie, dobra, dobra, dobra dziewczynka.
Jest! Igor!
wzięła i tak mi przed twarzą zrobiła.
Dobra, od tego...
Byłem przy spawnie, to może nie.
Nie, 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 dalej się świeci na...
Tak przed twarzą ci tak zrobi. A i znowu.
Dalej jest zam...
Ona mnie lubi, a ciebie nie.
Dalej jest zamknięte.
Dalej zamknięte. To szukamy dalej.
Mhm.
O, obłoczek.
Spawna. Okej. Ona tam jest. Pomachała mi!
Co?
Kagi wagi!
Gdzie?
Kurwa.
Chodź, chodź. One już dwa razy zginęły.
Ja trzy.
Litka ma dwa życia, jej zostały.
Mi też.
Papież.
Co?
Ta ośmiornica sobie pójdzie tak ból, ból, ból. To wtedy nie wywołuj jej!
Jezu.
To ja sobie pójdę i im pomogę, bo oni to, nie wiem, nie ogarniają w ogóle w tą grę.
Nie ma. Okej. Okej. Okej, bo przyszła tylko.
<laughs> Powiedziała Litka, która zginęła trzy razy.
No ale akurat drzwi ostatnio znalazłam, więc ten.
Ona zaraz zginie, jak wejdzie.
Czekaj, to ja tu sam zostaję? Nie, nie.
Znajdź zawór. Jedno zadanie masz.
Okej.
Zaworu.
No i super, i zostajesz ze mną.
Ludzie! Zabierajcie ośmiornicę, ona do mnie idzie!
A.
No.
Ostatnie życie. Już wiem, kto tu będzie wołał teraz małpę.
Wait, ja mam ten zawór.
Ty się wołaj.
Odkręciłeś? Jest!
Czemu ja?
Odkręcony, odkręcony.
No bo ja mam ten, jedno życie tylko.
Odkręciłem. Teraz drzwi.
Nie widzisz, tam jest. Tam poszła.
Igor, szukaj drzwi.
Ej, ona sobie poszła. Zgubiliśmy ją.
Właśnie wiem.
Wow, świetnie. Gratuluję wam.
A dobra, już idzie.
Maciek, ja jestem przy
Okej.
Jedno proste zadanie.
drzwiach!
O?
Maciek, chodź tu!
Otwarte?
Tak!
Dobra, poczekaj, bo nie wiem, jak do nich dojść.
Leć tam.
Dobra. Dziękujemy.
Przesadzam.
Powodzenia!
Uważaj.
Muszę wypłynąć, bo znalazłem tunel, ale muszę nabrać powietrza.
Dobra.
Chyba zdycham.
Papież. Weź tak sobie.
Nie zdążyłem!
Umrzyj.
Byłem tuż przy brzegu, ale nie zdążyłem.
I tak masz najwięcej żyć, więc i tak do nas idziesz. A w sensie idziesz tam do tych drzwi.
Jak ja mam najwięcej? Jak ja mam najwięcej? Igor, ty spróbuj teraz.
No masz najwięcej, zginąłeś dwa razy. A nie.
Igor, tu, tu jest ta ośmiornica, jak ja mam iść?
Mam tunel, frajerzy.
No, wywołamy ją, przecież patrz.
Czekaj.
Więc to ja ten.
Bo wiecie...
Ja pilnuję tej małpy, a wy róbcie swoje.
Tak, Litka pilnuj małpy, a my robimy swoje razem z papieżem.
Już mam...
Papież, znowu przesadziłeś?
To się nie uda!
Oj tak, to się nie... Czekaj, Igor. Ja mogę biec.
Lecę.
Dobra.
Da. W skrócie papież, nie, nie kucaj od razu, możesz na razie pójść.
Dobra, sneak.
Jak już skończy, jak będzie końcówka tego korytarza, to zacznij kucać.
Teraz, teraz kucaj, teraz kucaj.
Tu. Kucaj. <laughs> Żebyś nie skończyła jak Litka.
Przestań. I ten, musisz y, po prostu otwierać te szuflady i szukać klucza.
Latarkę.
Idzie?
Wiem. Idę za wami.
Ty tutaj zostajesz.
Gdzie?
Ja wiem, że zostaję, tylko na razie to, że ten, że będę zostawać nic nie da, więc widzę za wami na ten. Na początek.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. Wraca.
Powiedziałem jeszcze nie!
Kto się ruszył?
Kto z was?
Be quiet! Słyszałeś ten napis? Słyszałeś napis, proszę?
Słyszysz napis? Słyszysz napis? Ruszajcie się. Możemy iść.
Słyszałeś napis?
Słyszałeś ten napis? Dzbań.
Słyszałeś ten napis? Słyszałeś?
Ja idę w lewo. Igor,
Maciek, nie idziesz!
Stoisz w miejscu, słyszałeś napis.
Igor, ty idź w prawo. Ika, mów nam.
Staram się ją tu trzymać, ale, ale niestety jestem...
Mów nam, czy będzie do nas szła, dobra?
Aaa!
Idzie. Ja będę skakać, żeby ją przywołać. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Tak, to jest dobry pomysł.
Wraca.
Możecie proszę się nie ruszać przez chwilę?
Wraca.
No ja się ruszam, żeby ten.
Dobra, to Igor nam powie, kiedy możemy się ruszyć.
A czy... Dobra.
Bo ja nie widzę, jak daleko ona poszła.
Ekranik mi się trzęsie.
Dobra, możesz, możesz.
Poszła w prawo.
Nie ma.
Mam klucz.
Masz klucz?
Idzie do was.
Ina, masz klucz?
Zamroź.
Be quiet.
Już poszła do mnie.
Dobra.
Nie, dobra, idzie do was.
Dobra, to ja stoję.
O.
O, stop! Stop!
Już możesz ten.
Mogę ruszać?
Tak, możesz się ruszać.
To ja idę.
O matko. Ej, ktoś z was jeszcze znalazł klucz?
Nie.
Nic nie widzę w tych szufladach.
Mam klucz.
O! Dobra, ja idę do korytarza.
Idzie do was.
Ostrzegajcie mnie.
Idzie.
Idzie, idzie. Musisz wstać.
Już nie idzie.
A.
Dobra.
Idzie.
Wiecie, że... Wiecie, że jak stoicie, to możecie obracać głowy. Nie?
Tak.
O.
Okej, postaram się wyjść. Gdzie jest ten potwór?
Idź, idź, idź. Idź przodem. Przodem idź. Uwaga. Idzie, idzie.
<laughs> Meanwhile ciało Litki.
No, dobra, idź. Uważaj. Poczekaj. Uważaj. Tą kłódkę, tą kłódkę najbardziej z prawej. Dobra. Otwieraj, otwieraj. Tą z prawej.
Jak to?
Uważaj. Klikasz, uważaj. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Biegnij, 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 biegnij.
Ksiądz papież!
To!
A bo teraz te guziki, teraz te guziki.
No wstawaj!
Papież, ty tam stróżuj, ty tam stróżuj, bo my musimy guziki.
Ja tu stróżuję, idzie.
Dobra, on idzie. Igor idzie.
Klikłem.
Pamiętaj, papież, mów, czy idzie.
Y. Idzie.
Cześć, Igor.
No.
Idzie, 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 idzie. Wychodzi i znowu zawraca.
To ciekawe, czy on może do tego pokoju.
Nie ruszaj się, Igor, nie ruszaj się, on tu do nas przyszedł. Igor, wszystkie guziki kliknąłeś?
Tak.
Okej, wyszedł. Wraca.
Maciek, chodź tu!
Gdzie? A tu. To jest.
Patrzysz się w sufit. A dobra, już nie.
Za dziura. Dobra, poczekaj.
Spróbuj znaleźć...
Robię moją konstrukcję i będę po prostu szedł, nie pracując.
Szedł nie pracując.
Moje ciało, dlaczego pozwalasz jej deptać moje ciało? O, wraca.
A, wiem, zauważyłem.
Te kamery można używać.
Wiem.
Się? A jak się włącza kamerę?
Prawy przycisk myszy.
A, dobra, ja nie mogę tego zrobić bezpiecznie.
Jest u mnie.
Gdzie on jest?
U mnie.
Dobra. Igor, a tam byłeś?
Pierdziele.
Tam? Tak.
Wraca do was.
To kliknięcie.
Igor, weź te, ja wezmę te.
No.
Ja wezmę te, a ty weź te po lewo, dobra?
Ociąga mnie. Boże święty, ona molestuje.
Dobra, no. Ale ja tam byłem.
On jest.
Wciśnięty.
Tędy?
Wciśnięty.
Się powinno otworzyć. Teraz.
Nie wiem.
Okej, chodź. No nie, dobra.
Weźcie go tam przyciągnijcie jakoś.
Się nic nie stało, Litka tu leży. Pu, puru, puru. Tu, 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 tu.
Ale heca, nie ma mnie.
Nie, jeszcze jeden.
Musisz iść na...
Wiedziałem, kurwa!
Mamy iść na początek i co?
Tam jest w tym this way, tam gdzie jest ten, te drzwi, te keep out, keep coś tam, to tam one powinny się chyba otworzyć.
No. Dobra, to sprawdźmy.
I one, wiesz, że są otwarte chyba, gdy się świecą na zielono, czy coś w tym stylu?
Igor,
Tam,
Maciek, ty musisz tam iść.
uważaj.
tam gdzie ten.
Igor.
Papież, weź chodź na tyły tego spawna.
Musisz tam iść!
O, tam za tym, za uniwersalem chodź, idź tam. Możesz stać.
Świecą się.
No to wychodzi.
Dobra, otwarte są. Udało się.
Przechodź!
O, dobra, widzę. To musicie iść tam prosto, tam prosto, za papieżem. Prosto. Tym tunelem.
Dobra, czekamy na Maćka. Chyba. Nie. Tu nas coś może złapać?
E, nie wiem, bo nie doszliśmy do końca tego tunelu, ale nie wydaje mi się, bo szybko, e, bo szybko to przeszli tamci.
Idziemy, idziemy. W końcu jest ściana.
Ale to idiot.
Papież, gdzie jesteś? Czekaj. O, widzę, doganiasz tak, z tyłu jesteś.
O, kolejne schody, kolejne schody.
O, są schody. Wchodzimy.
No to idziemy do tych schodów. I...
Igor to...
To jest chyba labirynt. Tak, to labirynt.
Zebrał, zebrał ktoś kartkę odnośnie tego, co mamy zrobić?
Nie.
Nie, nie ma kartki.
Chyba?
No właśnie, tam nie było w ogóle kartki.
Jest nic. Musimy się rozdzielić w tym labiryncie.
Dlaczego wy idziecie? No, trzeba się rozdzielić i poszukać.
Chyba mam to, chyba mam to.
Jest papież.
Chwila, tu jest jakaś kulka.
To ten, to nie, to nie to, tylko po prostu...
Nie, to nie tak.
Igor ma.
Mam!
Igor ma?
Tak, znalazł ten. O, przeszliśmy.
Znalazłem!
Dobra.
Dobra, nice.
Jest!